Dzisiaj o kolorowance, ale nie typowo, bo będziemy ją kolorować, yy, znaczy ja będę ją kolorować nie kredkami, a gwaszami. Dlaczego mówię o kolorowance, a nie o po prostu obrazku namalowanym gwaszami? Dlatego, że najpierw przygotowałam sobie no po prostu kolorowankę, ilustrację w Procreate na iPadzie, która po wydruku posłużyła mi sobie jako gotowa ilustracja do pokolorowania gwaszami. Czy jest to pójście na łatwiznę? Trochę tak. Dobra, pogaduchy na później, teraz konkrety. Kupiłam nową drukarkę, trzeba było wypróbować i pierwsze co przyszło mi do głowy to kolorowanki, ale w związku z tym, że kredek używam głównie do wykończenia obrazków, a bardziej interesują mnie farby typu akwarele i gwasze, problemem może wydawać się rozlewanie tego tuszu pod wpływem wody. I oczywiście byłaby ta e, sytuacja prawdopodobna na papierze kserowym, którego najczęściej używa się do wydruku kolorowanek, które potem koloruje się kredkami, ale jak wiadomo, do farb typu gwasze, typu akwarele używamy troszeczkę innych papierów, grubszych, bardziej chłonnych. I moje testy z papierem akwarelowym wskazują na to, że kolorowe tusze owszem rozlewają się, zwłaszcza te wydrukowane w takiej jak najlepszej jakości. Wydruk już w takiej szarej wersji kolorowanki, czyli takiej najjaśniejszej, zwłaszcza w ustawieniach szybkich, które zużywają jak najmniej tuszu, już dał mi bardzo fajne wyniki na papierze akwarelowym. Tusz nie rozlewał się, więc już jest dobrze. A teraz konkrety, konkrety o samym procesie. Tak jak wspomniałam, ilustracja powstała w Procreate. Na początku użyłam zwykłego, miękkiego pędzla, nawet już konkretnie nie pamiętam jakiego. Generalnie chodzi o to, żeby nie był on zbyt zdefiniowany, żeby sam rysunek był taki niedokładny i dopiero na kanwie tego pierwszego szkicu wrysowuję dokładniej linię. Oczywiście wykorzystuję wszystkie możliwe dostępne cyfrowe sposoby, aby poprawić wszystkie swoje błędy, tak aby ten obrazek, który wypuszczam do drukowania, był ich w jak największym stopniu pozbawiony. W przypadku gwaszy używam mniej fakturowanych papierów i tutaj na salony, zaszaleję i tak właśnie nazwę swoją kanciapkę, w której zwykle pracuję, wchodzi papier recyklingowy. To ten kremowy papier, którego najczęściej używam do gwaszy. Papier jest cieńszy niż papier akwarelowy, jest taki bardzo sprasowany, wydaje mi się, że on jest w ogóle stworzony z makulatury, nie ma faktury i to też pomaga przy rozprowadzaniu farby. I co się okazuje, świetnie współpracuje z tuszem z drukarki, wchłania go na tyle, że woda nie jest w stanie mu zaszkodzić, nie rozlewa się pod jej wpływem i super, i właśnie o to chodziło. Ilustrację w formie kolorowanki przygotowałam w trzech różnych wersjach. Mamy czarno-białą, sepię, czyli kolor jaśniejszy i bardzo jasny szary. I wszystkie te wersje jak najbardziej mogą być użyte do pokolorowania kredkami. Wszystkie mogą być użyte do pomalowania farbami, z tym, że te dwa ostatnie kolory, czyli jaśniejsze sepia i jasny szary, zdecydowanie łatwiej sobie poradzą, jeżeli tak się zdarzy, że na jakimś papierze ten tusz drukarki się lekko rozmyje.
Pierwszy etap malowania to podmaluszki i nazwałam sobie to tak etapem transparentnym. Całkowicie można byłoby to opuścić, dlatego że gwasze malowane w sposób kryjący moglibyśmy od razu po prostu nakładać dany zaplanowany kolor na dany obszar. Ja jednak czuję się bezpiecznie, mogąc sprawdzić, czy te kolory się sprawdzają. Nakładam dużą ilość wody z małą ilością pigmentu i pokrywam większe obszary. Dzięki temu sprawdzam też, że ten wydruk jest nierozmywalny, za fachowy termin, nierozmywalny pod wpływem wody. I już kusi mnie, żeby zostawić to w takiej delikatnej, akwarelowo rozmytej wersji, bo to wygląda bardzo ciekawie, ale to nie było moim celem, miał być gwasze, miał być kryjąco, także lecimy dalej. I drugi etap, gdzie już nakładam gęstszą farbę, nazwałam etapem kryjącym, czyli już malowanie główne. W związku z tym, że te gwasze mają bardzo intensywne kolory, często, nie wszystkie, ale większość potrafi być naprawdę wżerająca się w oko, to dodaję do większości z kolorów dość dużą domieszkę szarego. Tutaj chyba używam szarego ciepłego. Kolory z domieszką szarego są bardziej zjadliwe dla oka. I no i w związku z tym, że ten sam odcień jest dodany do różnych kolorów, to też one się ze sobą tak nie gryzą. Zjadliwe, nie gryzą się, ktoś tu wybitnie jest głodny. W tej pracy dokładnie możemy zaobserwować gwaszową perfidność polegającą na zmianie koloru podczas wysychania i kilka razy mi się zdarzało po prostu patrzeć z załamaniem na to, jak kolor wygląda. Byłam pewna, że jest za ciemny, zbyt bury. Po wyschnięciu okazywało się, że dostawa właśnie tego mlecznego, takiego bardziej pastelowego odcienia, o który mi chodziło. I naprawdę momentami nie wyglądało to dobrze, a ostatecznie myślę, że wynik jest dość ciekawy. Generalnie moim założeniem było mleczne, pastelowe, dość jasne tło i ciemna postać na tle tła. Mistrz słowa. Malując obszary gałęzi i kwiatów, staram się malować pomiędzy nimi i nie zamalować konturów. Gdybym nie używała wydruku wcześniejszego, malowała gwaszami na jakimś szkicu, prawdopodobnie namalowałabym tło, a na nim dopiero rysowałabym gałązki bez przejmowania się tym, co tam szkic planuje, bo szkic z reguły jest mniej dokładny niż ten wydruk, którego używam. A więc postać jest najciemniejsza, jedyne ciepłe kolory, jakie pojawiają się na obrazku, to również w przypadku postaci rdzawe włosy. Dzięki temu ta postać jest bardziej widoczna na tle tła. Tło to w ogóle jest chyba słowo, które jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Poza tym również bardzo staram się wkładać głowę w kadr, gdyż zdecydowanie to podnosi jakość mojej pracy, jak widzę. Idąc dalej w szczegóły, używam tego cieńszego pędzelka i staram się też niektóre detale malować w taki bardziej komiksowy sposób kreską. Do tego gwasze się naprawdę świetnie nadają. A już zupełnie końcowym etapem są kredki. Kredek używam właśnie często do wrysowywania dokładnie szczegółów, zwłaszcza w przypadku twarzy. I one świetnie się sprawdzają w przypadku innych kartonów. Niestety z tym kartonem się trochę nie dogadują.
Generalnie moje narzędzia pracy często rozmawiają ze sobą, jak można usłyszeć w moich nagraniach. Także kredki nie mają wspólnego języka z tym papierem i podczas rysowania zeskrobują warstwy farby i no zdecydowanie nie jest to efekt, którego bym oczekiwała. Także tutaj tym razem z kredkami bardzo oszczędnie. I tu jeszcze dodam, że to są kredki miękkie, czyli kredki akwarelowe. Na pewno twardsze kredki byłyby tutaj w tym przypadku jeszcze gorsze. Z reguły akwarelowe kredki świetnie mi się sprawdzają do detali, nie w tym przypadku. Nie będę ukrywać, kolorowanka powstała z myślą o moim sklepie na Etsy, który otworzyłam niedawno. I bardzo mi się podoba kierunek kolorowanek, bo lubię bardzo je tworzyć, zwłaszcza jeżeli to nie są kolorowanki zlecone przez klienta, a mogę sobie po prostu pozwolić na narysowanie wszystkiego, co chcę. Najlepsza opcja. Dodatkowo bardzo lubię oglądać różne wersje danej ilustracji, a nie jestem w stanie tak naprawdę stworzyć pierdyliarda wersji, pierdyliard to słowo, którego nadużywam, bardzo wielu wersji jednej ilustracji. Można było całe życie spędzić malując tylko jedną ilustrację. A czy nie fajniej byłoby zobaczyć, jakby sobie z nią poradzili inni? Ja myślę, że fajniej. Jeżeli poczujesz zew, by pokolorować którą z moich ilustracji dostępnych w sklepie na Etsy, zachęcam do użycia hashtagów. Stworzyłam je specjalnie po to, by móc łatwiej odnaleźć prace stworzone na podstawie tych ilustracji i na Instagramie, bo tam właśnie śmigam najczęściej. Jeżeli dodatkowo mnie otagujesz, no to już w ogóle będę mieć większą szansę, żeby taką pracę znaleźć, wyłuskać i pokazać ją innym w moich Insta Stories, bo kurczę, to fajne będzie bardzo zobaczyć, jak inaczej mogą wyglądać. A zachęcam oczywiście do zapisania się na newsletter, dlatego że jedną z ilustracji właśnie za ten zapis można dostać. No, zdradzę, że to nie są jedyne ilustracje, które moi newsletterowicze dostają po prostu tak o. Zatem tak, opłaca się zapisać. Zapraszam, link w opisie. I tak to tak to powstała wiosenna czarownica. Wiosny jeszcze nie widać. Nie ukrywam, że już jest trochę spóźniona, gdyż oczekiwałam jej w lutym. Oby przyszła jak najszybciej. Mam nadzieję, że zobaczę ten obrazek w różnych wersjach. Mam cichą nadzieję, ale głośno ją wyrażę. I mam przeczucie, że będzie więcej filmików właśnie w tym klimacie. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób udało się pomalować moją kolorowankę również na wydruku akwarelą, dajcie znać. Bardzo możliwe, że to będzie następny temat. I na koniec hurtowo zapraszam i na bloga, i do zostawienia kciuka w górę, i do zadania jakiegokolwiek pytania, i na Instagrama, do sklepu na Etsy. Mam mnóstwo miejsc, w które mogę zaprosić i niniejszym to czynię. I do następnego.